Dzień dobry, dzień dobry. Biuro Podróży Bieszczader wita w miejscowości Weremień, w ośrodku narciarskim Lesko Ski. Normalnie bym wam poopowiadał tutaj panoramę, jaką w dzień się podziwia, z górami słonnymi, z Leskiem, rzeką San położoną w dolinie. Ale to dzisiaj sobie odpuścimy z racji tego, że już jest wieczór. Zobaczcie piękno wyciągu narciarskiego. A wybrałem sobie krótszą trasę, sześćset osiemdziesiąt metrów. A zobaczymy go jak zwykle nietypowo, bo z lotu ptaka. Narty są, paralotnia jest i niewielu narciarzy. Dlatego tym bardziej zapraszamy do Weremienia, do ośrodka Lesko Ski. Jakie są warunki, możecie sprawdzić na żywo na kamerach. Jest tu bardzo dobra restauracja, szkółka. A jak wygląda góra, z której zleciałem? O, właśnie teraz możecie to obejrzeć. Biuro Podróży Bieszczader zaprasza do Weremienia i w Bieszczady zimą. Koniec.